Szczęść Boże. Drodzy bracia i siostry, chciałbym was zaprosić do wysłuchania, przypomnienia sobie pewnego orędzia, które było opublikowane już jakiś czas temu, a które w aktualnej perspektywie materiału, który został nagrany chociażby wczoraj, a odnośnik do którego znajdzie się w prawym górnym rogu ekranu, nabiera też szczególnego znaczenia. Trafiłem przez przypadek na pewien artykuł w prasie polskiej, ale odnośniki znajdują się też w prasie zagranicznej, do pewnego znaczącego wydarzenia. Najpierw zaproszę Was do wysłuchania orędzia, a po nim będzie rozważanie i przytoczenie tych źródeł, o których wspominam. Wydaje się to być szczególnie istotne ze względu na przyszły rozwój wydarzeń. Oczywiście ocenę tego pozostawiam Wam do rozważenia w Waszych sercach. Luz de Maria de Bonilla, Argentyna. Orędzie świętego Michała Archanioła wraz z krótkim komentarzem Luz de Marii po orędziu. Ludu Boży, błogosławię Was moją wiernością Trójcy Przenajświętszej. Dzieci Najwyższego, przychodzę wezwać Was do nawrócenia. Nawrócenie jest osobiste, decyzja jest osobista. Wola porzucenia czynów przeciwnych dobru duszy jest osobista. Postawa i dyspozycja są osobiste. Siła woli, by ukrócić negatywne myśli, lenistwo, zmęczenie, rutynę, tak jak i wola posłuszeństwa jest osobista. Jednocześnie wewnątrz osobistych decyzji znajduje się pragnienie chodzenia w wierze i z pewnością zmieniając się w okazję, by ofiarowywać codziennie ciernie z miłością i przemieniać je w możliwość zmniejszenia osobistych win i przybliżenia się do spotkania z naszym Panem i Królem, Jezusem Chrystusem. Patrzenie nie na siebie, lecz na dobro bliźniego wiedzie was z większą prędkością na drogę nawrócenia. Kochanie tego, kto was nie kocha, was nie rozumie, jest osobistym dobrem.
Nie zostaliście wezwani do przeżywania wiary w sposób odizolowany, ale do dzielenia się nią z braćmi, jako świadkowie Bożej miłości, świadkowie braterstwa, dla szukania wspólnego dobra, jako ci, którzy pod osłoną naszego Pana i Króla Jezusa Chrystusa zanoszą swoją osobistą wiarę wspólnocie i czynią drogę swoich braci łatwiejszą do zniesienia, zarazem przekazując to pragnienie, aby wszyscy zdołali osiągnąć nawrócenie. W tym momencie należy szukać nawrócenia z większą siłą. Jest ono konieczne, jak woda lub pokarm dla ciała fizycznego, tak samo konieczne jest nawrócenie dla organizmu duchowego. Jest niezbędne, abyście jako ludzie analizowali z powagą, zgłębiali i uświadamiali sobie aktualną prawdę, którą przed wami zakrywają, i rzeczywistość, w której się poruszacie, abyście, będąc obiektywnymi obserwatorami, przygotowali się na ataki zła. Zostaliście już ostrzeżeni przed tym, co ma nadejść. A nawet tak nie reagujecie z pilnością godnej tej chwili. Wielkie potęgi się poruszają, by wziąć udział w konfrontacji, której kulminacją będzie trzecia wojna światowa. Dlatego tak potrzebny jest osobisty pokój, abyście wy czynili różnicę, będąc osobami niosącymi Bożą miłość. Strefy przybrzeżne cierpią z powodu podnoszenia się wód ponad ziemią. Ziemia się trzęsie. Całe stworzenie rozpoznaje, że to, co zostało zapowiedziane, się spełnia i że dzieci Boga je zlekceważyły. Ludu Boży, trzymajcie się wewnątrz maszerującej kolumny, tworząc ten silny mur nieprzenikalny, powierzony Przenajświętszej Trójcy i matczynej opiece Maryi. Zło nie czeka, a lud Boży jest niezmordowany w szukaniu wymówek, aby nie pełnić tego, o co prosi was niebo. Popatrzcie obiektywnie na obecną rzeczywistość. Do kiedy człowiek będzie trwać w podporządkowaniu się? Módlcie się. Módlcie się za Argentynę, zagraża ludowi.
Módlcie się, módlcie się za Brazylię, mocno cierpi. Módlcie się, módlcie się za Stany Zjednoczone, Włochy i Rosję. Mocno cierpią. Jako lud Boży trwacie w prawdziwym magisterium Kościoła naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa. Zwróćcie uwagę na reakcję przyrody na całej ziemi. Zamęt narasta. Wy zachowujcie mocną wiarę. Stale ją umacniajcie. Nie bądźcie bierni. Nie pozwólcie sobie być zdezorientowanymi, jak jest zdezorientowana reszta ludzkości. Uważajcie na siebie nieustannie. Nie pozwólcie, by was opieczętowali mikrochipem. Zostanie on narzucony człowiekowi. Miejcie świadomość, że musicie być silni i mocni w wierze, by móc odmówić sobie zakupienia tego, czego potrzebujecie i ocalić duszę. Bądźcie ludźmi dobra. Błogosławię was w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Święty Michał Archanioł. Witaj, Najczystsza Maryjo bez grzechu poczęta. Witaj, Najczystsza Maryjo bez grzechu poczęta. Witaj, Najczystsza Maryjo bez grzechu poczęta. Komentarz Luz de Maryi. Bracia i siostry, w tym wezwaniu świętego Michała Archanioła wyczuwamy pośpiech, abyśmy byli ludźmi nawrócenia. Jest to orędzie o wielkiej głębi. Czujemy to. Tak pilne jest osobiste opanowanie i wewnętrzna przemiana, abyśmy nie upadli. Bądźmy osobami potrzebującymi opieki naszej Najświętszej Matki. Wzrastajmy w wierze i zanośmy ją braciom. Święty Michał mówi nam, że człowiek wynajduje sobie wymówki. Nie bądźmy takimi osobami, ale bądźmy zdecydowani, przekonani i nawróceni. Bądźmy ekspertami w miłości do naszych bliźnich i przygotowujmy się z dalekowzrocznością i roztropnością naszymi czynami na to, co się dzieje na świecie.
Amen. szóstego kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Drodzy bracia i siostry, w tym miejscu chciałem zaprosić Was do zapoznania się z ciekawym materiałem. Tu będą zaprezentowane zarówno źródła polskie, jak i zagraniczne. W ramach tego artykułu czytamy, że brytyjski wynalazek ułatwi dystrybucję szczepionek. Naukowcy opracowali innowacyjne plastry, które mogą stanowić alternatywę dla standardowych szczepień. Niewykluczone, że można by je zastosować już w przypadku szczepień ochronnych na COVID dziewiętnaście. Naukowcy z Uniwersytetu w Swansea pracują nad pierwszą szczepionką na COVID dziewiętnaście w postaci inteligentnych plastrów składających się z dziesiątków mikroskopijnych igieł. Taki plaster jednocześnie monitorowałby skuteczność podanej szczepionki poprzez pomiar poziomu przeciwciał w organizmie. Pierwsza partia innowacyjnych plastrów ma być już gotowa w marcu. To jest artykuł ze stycznia. Badania kliniczne mają ruszyć jeszcze w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, a na rynku plastry mają pojawić się w ciągu trzech lat. Warto podkreślić, że plastry mogą być skuteczne w dystrybucji nie tylko szczepionek na COVID dziewiętnaście, ale także na inne choroby. Rozwiązanie to jest mniej inwazyjne niż w przypadku klasycznego zastrzyku. Plaster pozostawałby umieszczony na skórze przez dwadzieścia cztery godziny. Jak czytamy, inteligentny plaster zaoferuje nie tylko uodpornienie na SARS-CoV dwa, ale także pomiar reakcji zapalnej pacjenta i kilku innych parametrów życiowych. Pozwoliłoby to na lepsze i dokładniejsze zrozumienie reakcji organizmu. To tanie rozwiązanie dystrybucji szczepionki zapewni bezpieczny powrót do pracy i zarządzania kolejnymi falami pandemii COVID dziewiętnaście, powiedział doktor Sanjay Sharma z Uniwersytetu Swansea. Inteligentne plastry mogą być skuteczne w przypadku pojawienia się kolejnych patogenów o potencjale pandemicznym. Czy miałoby to być swoiste preludium do przyszłych wydarzeń? Zostawiam Was z tym pytaniem. Amen.